E, komplet sterowania e, składa się z regulatora, z panela i z modułu internetowego Econet. Jak będziemy mówili e, regulator, to jest ta większa czarna skrzynka. Jak będziemy mówili panel, to jest ekran dotykowy. Jak Econet, to Econet, moduł internetowy. I to jest komplet.
W tej chwili już od dłuższego czasu wszystkie pompy ciepła Viteco, E W I D C, czyli tych małych mocy inwerterowe, H P, czyli pompy dużej mocy, w komplecie i w cenie mają regulator H P Multi i moduł internetowy Econet.
Mhm.
To jest komplet.
To jest komplet.
I pobożnym życzeniem by było, żeby każda pompa była zarejestrowana i widoczna w internecie.
No właśnie.
E, wygoda dla klienta, bo funkcjonalność, funkcjonalność będzie miał pełną, tak jakby stał przy regulatorze, e, przy sterowniku. E, no i serwis. E, y, widzimy wszystko, co się dzieje na pompie i niekoniecznie trzeba od razu jechać y, i stawiać wszystkich na nogi, bo można coś zdalnie zdiagnozować. Eee, Okej.
Natomiast ten sterownik i moduł Econet daje dwie możliwości, bo Maciek powiedział, można wszystko zdiagnozować, ale tak naprawdę jest możliwość odczytu parametrów pracy pompy i instalacji oraz zmian tych parametrów.
Ich zmiany.
No i zdalnie można coś.
Wszystko. Zdalnie tylko nie możemy zrobić jednej rzeczy. Wyłączyć prądu. A czasami jak zapiszą się błędy takie już na stałe, no to twardy reset, czyli wyłączenie całego zasilania i z pompy ciepła, i z, ze, ze sterownika.
A właśnie, yy...
Skasujemy błędy po kodzie, które będą w pamięci regulatora, ale one zostaną w historii e, przez Econet.
Mhm.
E, pamięć błędów w sterowniku jest do sześćdziesięciu wstecz, bez względu na to, czy wystąpiły przez miesiąc, czy przez tydzień. sześćdziesiąt błędów zapamięta i każdy następny będzie nadpisywał. Czyli sześćdziesiąt
Ale ja podchodzę tu do pamięci, tak? Kasuj alarmy. Nie wiem, czy tutaj też tak jest.
jest i skasujesz błędy, które są zapisane tu, ale nie znikną one z Econetu.
Mhm.
Z internetu nie znikną. W internecie historia jest na rok wstecz. Czyli tam możemy przefiltrować każdy dzień do roku wstecz i zobaczyć po wykresach, co się działo i jakie błędy były. Tak więc kasowanie błędów Tutaj, klepiąc kod odpowiedni, to jest skasowanie błędów u klienta.
Dlatego mnie to zgubiła. Bo...
Minimum kabli, które trzeba zastosować. Powiedziałem wcześniej, że to są trzy kable. Zasilanie, komunikacja i zasilanie pompy górnego źródła. Te bezwzględnie trzeba dać od kotłowni do pompy ciepła. Zasilanie jest odpowiednie przyłącze, faza pierwsza, druga, trzecia, neutralny i ochrona. Pompa górnego źródła jest przyłącze z naklejką po polsku, pompa górnego źródła. Komunikacja, gdzie ją zrobić? E, płyty główne wyglądają tak samo e, dla e, każdego typu pompy, czy to będzie trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, siedemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt, one wyglądają tak samo.
Mhm.
E, złącze komunikacyjne to jest ta kostka zielona, tak?
Tak.
E, opisana jako A B. E, przewód dwużyłowy między tą kostką na płycie, e, a wejściem w regulatorze, które się nazywa B.
Mhm.
E, drugie od prawej strony, jakbyście spojrzeli, e, to jest gniazdo B i to jest wejście do przewodu komunikacyjnego. E, na płycie głównej mamy opisy A, B, a na złączu B w regulatorze jest D plus i D minus.
Właśnie, co jest co?
A to jest D plus, B to jest D minus. To, co teraz mówię i to, co będę mówił za chwilę, to jest wszystko opisane w instrukcji.
Mhm.
Mhm.
Ok, czyli kabel komunikacyjny między płytą a regulatorem, yy, zielona yy, kostka A B do e, złącza w regulatorze B, D plus i D, i D minus.
W przypadku jednej pompy.
Słucham?
W przypadku jednej pompy.
W przypadku jednej pompy. Jeżeli mamy kaskady, to mamy, załóżmy, mamy kaskadę dwóch pomp.
Mhm.
Mamy dwa yy, złącza A B. Mamy jeden regulator.
No to łączymy to z tym, czy z ostatniej?
Łą-, mamy na pa-, parę sposobów. Albo każdy kabel komunikacyjny z pompy jednej do regulatora do złącza B, kabel komunikacyjny z drugiej pompy do regulatora, tylko musimy wtedy dwa kable ciągnąć ró-, równolegle.
No to jest, to jest szeregowe. To jest szeregowe łączenie. Równoległe, przepraszam.
Albo możemy pójść na skróty, bo czy ja połączę, trzeba zachować biegunowość. A to A, D plus, bo A.
Mhm.
Eee, to czy ja poprowadzę każdy kabel od pompy ciepła do sterownika, z drugiej pompy do sterownika, czy ja zrobię między pompami spinkę między tym wejściem a, a tym i stąd pójdę jednym kablem, to jest bez znaczenia. Tak, aby było prościej. Jeżeli będzie trzy pompy, cztery, to będą trzy płyty, cztery i znowu zielona kostka, zielona, zielona, tylko zachować biegunowość.
A w przypadku siedemdziesiąt pięć tam czy dziewięćdziesiąt to tylko do płyt master.
Z płyty master. Z płyty master. Eee, I teraz, jeżeli mamy kaskadę, to trzeba przypisać, która pompa pierwsza, która druga, która trzecia, która czwarta.
To na switchach, nie?
I jak spojrzycie, tu są te switche. Jest ich osiem.
Czyli kodujemy tutaj tak jakby, tak?
Pierwszy switch, i to też jest opisane w instrukcji. Pierwszy switch służy za rodzaj zasilania elektrycznego. Bo tak samo ta płyta jest w pompie małej siedem kilowatowej, gdzie jest zasilane na jedną fazę i przy pompie siedemdziesiąt kilowatów, która jest trzyfazowa. Czyli pierwszy switch to jest to rodzaj zasilania. Switch numer dwa, chłodzenie. Jeżeli jest w górę, chłodzenie aktywne, w dół chłodzenia nie ma. Switch numer trzy to ogrzewanie. Switch w górę, ogrzewanie jest, switch w dół, ogrzewania nie ma. Numer cztery, ciepła woda. W górę ciepła woda jest, w dół ciepłej wody nie ma. Switche pięć, sześć, siedem i osiem to jest adresowanie.
Aha.
I teraz um, wszystkie switche skierowane w dół, ta rozpiska jest w instrukcji. Wszystkie switche skierowane w dół, pompa numer jeden. Switch numer osiem skierowany w górę, pompa numer dwa. Czyli gdybym miał kaskadę dwóch, <clears throat> dwóch pomp, akurat to wczoraj było pokazywane, to pompa numer jeden, wszystkie switche od pięć do osiem będą y, ułożone w dół, na pompie numer dwa ósemka będzie w górę. I teraz byśmy tylko połączyli kab- kablami T dwa y, złącza do regulatora i kaskada już jest dwóch. Switche pięć, sześć, siedem, osiem to jest do adresowania.
Mhm.
E, kombinacja czterech switchy to da nam łącznie szesnaście adresów.
Mhm.
E, czyli moglibyśmy, jeżeli chodzi o funkcjonalność e, samej płyty, zrobić kaskadę z szesnastu pomp. Tylko wąskim gardłem na tą chwilę jest jeszcze regulator plumowski, który nam pozwala na pięć. Jeżeli kiedyś w przyszłości otworzą nam tą furtkę i pozwolą szesnaście pomp do jednego, to będziemy mogli szesnaście pomp podłączyć do jednego regulatora. Ja nie pamiętam wszystkich tu ułożeń, adres numer dwa, trzy, cztery, to nie pamiętam.
Mhm.
Znaczy dwójka to pamiętam, bo to jest switch numer osiem w górę i to jest pompa dwa.
Mhm, do góry.
Ale trójka, która jest, to nie pamiętam. Jest to w instrukcji.
Okej.
Zdjęcie i opisane. Każdy switch i jaka kombinacja.